Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale i dzisiaj w końcu zaczynamy Team of the Season, czyli jeden z najlepszych, jak i najlepszy okres e, podczas całego roku FIFA, w tym roku E A F C. I jak przed chwilą widzieliście wcześniej, e, każdy dostaje e, darmową paczkę z właśnie jedną z tych kart. E, więc myślę, że warto się zalogować i otworzyć. I w końcu otworzyć paczki, które mieliście zachowywane przez ostatnie kilka dni. Myślę, że wielu z Was robiło tak jak ja, że e, między innymi te player picki, które za chwilkę otworzymy, też zachowaliście te osiemdziesiąt pięć plus i mnóstwo paczek, które były podczas S B C. E, zaczniemy od e, szesnastu player picków, a nawet siedemnastu, bo jeszcze mamy e, paczkę player picka z ikoną za ukończenie e, sezonu, którą możemy sobie w sumie teraz odebrać. Nagrywam troszeczkę później, bo serwery praktycznie w ogóle nie działały. E, teraz jest troszeczkę lepiej, ale też jak widzicie trochę ścina. Wszystkie pozostałe, które tutaj paczki widzicie, e, będę otwierał sobie, odbierał e, na kolejne odcinki. Jak już jesteśmy e, w zadaniach sezonowych, to możemy sobie omówić to, co jest dostępne tutaj nowe, bo są e, dwa zadania. Jest to McGinn e, i nie trzeba naprawdę dużo grać, a karta wygląda bardzo dobrze. I przypominam, że w tym roku nie ma totsów Community, tylko zostaliśmy właśnie te e, i są one z możliwością upgrade'u o dwa overale w przypadku, gdy e, zespół zawodnika, który ma kartę, strzeli osiem bramek i wygra dwa z czterech meczów. Więc karta McGinna może być na dziewięćdziesiąt dwa, jeżeli Aston Villa wygra dwa mecze z czterech kolejnych i strzeli w nich osiem bramek lub więcej. I naprawdę nie trzeba dużo robić, żeby tą kartę zdobyć, bo tylko dziewięć meczów wystarczy rozegrać w Squad Battles chociażby, żeby tą kartę sobie zdobyć. I codzienna rozgrywka e, Team of the Season, czyli trzy mecze, tak to jest podczas już wielu eventów wstecz. E, I za rozegranie mm, pięciu dni właśnie w takim dostajemy pięć tysięcy expa i kilka jeszcze paczek. Dobra, myślę, że tyle chyba. Wszystkie pozostałe paczki, jak widzicie, jest ich tutaj mnóstwo do odebrania i aktualnie mam ponad chyba sto trzydzieści albo ponad sto czterdzieści paczek w sklepie, więc naprawdę jest co otwierać. Paczki zachowuję od chyba czterech tygodni, bo po prostu przez ostatnie trzy cztery tygodnie nie było żadnego eventu, przez, e, podczas którego mogłem je otwierać. Paczka player pick z e, ikoną, ale najpierw e, player picki z całego tygodnia osiemdziesiąt pięć plus e, i z nagród za ligę weekendową. I możemy sobie w sumie zacząć od tych osiemdziesiąt cztery plus. Mam nadzieję, że chociaż ze trzy karty Team of the Season tutaj uda się trafić. Zaczynamy niestety tylko osiemdziesiąt sześć e, Bukayo Saka. I jak widzicie, troszeczkę ścina, więc e, pewnie będziemy tutaj, będę miał trochę do ucięcia. Drugi player pick tylko Nkunku osiemdziesiąt sześć, jak na razie jest fatalnie. Trzeci player pick za ligę weekendową i również bez karty Team of the Season, tylko Renard osiemdziesiąt osiem. Dobra, lecimy z tymi osiemdziesiąt pięć plus. Codziennie można było je zrobić trzy od chyba wtorku i tylko osiemdziesiąt sześć. Dobra, drugi player pick osiemdziesiąt pięć plus I jest pierwsza karta Team of the Season i to jest bardzo dobra karta Team of the Season i po raz pierwszy są trzy style plus w właśnie kartach Team of the Season i ta karta naprawdę wygląda bardzo dobrze i ma potencjał na to, żeby być dziewięćdziesiąt trzy overalla. Jedyne co złe, to tylko wzrost metr siedemdziesiąt, raczej na środkowej obronie nie za bardzo, ale może grać na prawej obronie również. Więc pierwsza karta Team of the Season e, trafiona. Kolejny player pick, tutaj e, Cristiano Ronaldo osiemdziesiąt sześć. Lecimy dalej, jeszcze chyba cztery zostały na tej stronie. Jest kolejna karta i jest to e, Terland. Wygląda też naprawdę dobrze. Cztery gwiazdki sztuczek, pięć gwiazdki słabszej e, nogi i statystyki naprawdę są bardzo fajne i potencjał na dziewięćdziesiąt dwa. Dobra, także dwa już mamy, jeszcze myślę, że jeden, może dwa jakieś lepsze tocy by się udało trafić i będę z tych playpicków zadowolony. Tutaj niestety bez, jest Bernardo Silva osiemdziesiąt osiem. Dobra, jeszcze zostały nam dwa na tej stronie. I tutaj również bez totsa, ale jest dziewięćdziesiąt Thibaut Courtois, więc chociaż tyle, że e, fodder dobry. I ostatni na pierwszej stronie. I Tots Dawid Costa. Nie wiem dlaczego przez pierwsze, pierwszą sekundę miałem wrażenie, że to jest Dembele. Dobra, zostały nam e, cztery te player picki osiemdziesiąt pięć plus. Jest kolejny Tots i jest to znowu e, Dawid Costa, ale weźmiemy sobie Ter Stegena, bo e, Dawid Costa jest, byłby w duplikacie. A Ter Stegen i tak overall wyższy, a na razie nie ma żadnych S B C z Team of the Season, gdzie można by je e, wrzucić. Jest level osiemdziesiąt siedem i ostatni, nie, jeszcze dwa player picki osiemdziesiąt pięć. Czy jeszcze jeden Tots będzie? Niestety nie tutaj. I ostatni player pick osiem pięć plus. Niestety również bez Totsa, ale chociaż też fodder w miarę, w miarę ok. I teraz paczka e, mieszanej kampanii jeden z czterech osiemdziesiąt siedem plus, również za ligę weekendową. Co będzie? Bernardo Silva dziewięćdziesiąt jeden i ja sobie chyba tą kartę wezmę, bo po prostu wrzucimy ją do S B C o ikonę, które też będziemy chyba dzisiaj jeszcze otwierali. I player pick darmowy za ukończenie sezonu. Zobaczmy, co będzie. Darmowy player pick z ikoną. Lam! Bardzo, bardzo dobry traf. To jest chyba mój najlepszy traf z ikoną, szczerze mówiąc, w tym roku. On jest dalej wart ponad czterysta tysięcy. Chociaż nie, Garrincha chyba był lepszy w poprzednim odcinku. Ale jak na darmowy traf, naprawdę bardzo dobrze. I dobra, duplikaty wrzucamy do pierwszego S B C o ikonę. Kolejne będę już uzupełniał, gdy będziemy otwierali więcej paczek. A ich, jak widzicie, mam sto czterdzieści sześć. Oczywiście większość z nich, nie może nawet nie, nie większość, myślę, że około czterdziestu pięćdziesięciu jest takich słabszych, które nie mogę otwierać, jak te właśnie, które widzicie teraz, ale myślę, że około osiemdziesięciu dziewięćdziesięciu jest naprawdę bardzo, bardzo dobrych, które będziemy dalej sobie otwierali w kolejnych odcinkach i jeszcze oczywiście w dalszej części tego. Ale zanim to omówimy sobie jeszcze to, co jest w S B C i ja sobie zrobię krótką przerwę na to, żeby otworzyć te gorsze paczki. I jeszcze jeżeli chodzi o zawodników, dostaliśmy Kaja Havertza, który po prostu wygląda niesamowicie.
Widziałem tą kartę przed wyjściem, myślałem, że jest to jakiś e, błąd, ale nie, ta karta naprawdę tak wygląda i jeszcze może być zupgrade'owana o dwa overall, jeżeli Arsenal wygra dwa z kolejnych czterech i Arsenal strzeli osiem bramek. Wygląda on po prostu niesamowicie, ale jest też bardzo, bardzo drogi, ponad półtora miliona, żeby zrobić tą e, kartę. I jeżeli chodzi o jakieś nowe S B C w zakładce rozwoju, chyba więcej nic tutaj e, w pierwszy dzień e, nie dostaliśmy. Cały czas te, te, te S B C, które były już dostępne od kilku e, dni. I jeszcze jest codzienne wyzwanie Team of the Season Live z paczką za chyba dwadzieścia pięć albo trzydzieści e, tysięcy, ale to będę robił poza odcinkiem. I jeżeli chodzi jeszcze o ikony, jest Rio Ferdinand, który jest wart chyba z dwa i pół, jak może nawet nie, chyba więcej, chyba ze trzy miliony. Jest bardzo, bardzo drogi i na pewno tej karty robić nie będę. I dobra, słuchajcie, zanim będę otwierał te gorsze paczki, jeszcze kilka się tutaj tych lepszych pokazało, więc kilka możemy jeszcze e, otworzyć. Trzech zawodników osiemdziesiąt pięć plus i niestety taka paczka bez karty Team of the Season i będzie to chyba duplikat, więc dobra, ja już teraz e, otwieram te gorsze, a to wrzucamy do kolejnego S B C o e, ikonę. Jest podwójny walkout, więc zobaczmy jeszcze na szybko, kto tutaj się pojawi po prawej stronie. E, Rodri osiemdziesiąt dziewięć. I dobra, słuchajcie, otworzyłem wszystkie paczki, które miałem te gorsze, było ich, jak widzicie, e, około sześćdziesięciu. Same, które mi zostały, jak widzicie, są po prostu fantastyczne i e, teraz naprawdę mam nadzieję, że będzie już e, sypało kartami Team of the Season. Także otwórzmy sobie pięć zawodników osiemdziesiąt cztery plus, e, a po tej paczce już tylko te, w których coś będzie. Zaczynamy słabo, bo jest to tylko Earps, chociaż podwójny. Tak jest, zobaczmy, zeskipujemy, bo długa animacja. I jest jeszcze Rolfo. Dobra, kolejna paczka dziesięciu zawodników osiemdziesiąt trzy plus, dalej bez Totsa. Takie paczki, żeby były bez Totsa i nawet nie będzie to Lewandowski, tylko Ewa Pajor, chociaż tyle, że drugi podwójny walkout Griezmann. Dobra, niech będzie paczka dwóch zawodników osiemdziesiąt sześć plus może tutaj. Jest w końcu pierwszy tots z paczki. Jest to Francja, S P D. E, to będzie Kante. Kto obok niego? Czy będzie coś grywalnego? Albert, osiemdziesiąt osiem. Dobra, kolejna dziesięć zawodników e, osiemdziesiąt trzy plus. I jest druga karta Team of the Season. Są Niemcy, środkowy pomocnik. To będzie pewnie, e, tak jest, znowu Kroos. Po raz chyba, nie wiem, trzeci, czwarty dzisiaj. A jeżeli chodzi o kartę Team of the Season, kto to będzie? Oczywiście musiała być długa animacja. Otamendi, osiemdziesiąt dziewięć chyba. Tak. Ważne, że karta Team of the Season i taka, której jeszcze e, nie trafiłem. I niech będzie kolejna paczka dwóch e, zawodników osiemdziesiąt sześć plus bez Totsa. Jest Nigeria napastnik, więc to będzie Osimhen, a obok niego De Bruyne dziewięćdziesiąt jeden. I dobra, słuchajcie, z kolejnych duplikatów, które trafiłem aktualnie, e, zgłaszamy ostatnie S B C e, o player picka z ikoną osiemdziesiąt osiem plus pierwszego, nie, drugiego dzisiaj już chyba, a tego kolejnego zostawiam sobie na kolejny e, odcinek. Zobaczmy, co uda się trafić.
Nesta, Nedved, Klose i Puyol. Nie sądzę, żebym którąkolwiek z tych kart grał, więc po prostu weźmiemy sobie Carlesa Puyola do składu Barcelony. I dobra, słuchajcie, na sam koniec yy, myślę, że otworzymy sobie pięć zawodników osiemdziesiąt pięć plus. E, pozostałe paczki zostawiam sobie na kolejny odcinek, który pewnie pojawi się w, we wtorek albo w środę. Zobaczmy, co uda się trafić. I oczywiście piszcie w komentarzach, czy wam udało się trafić już pierwszą kartę Team of the Season. Kończymy kartą Team of the Season właśnie. Szkocja, lewy obrońca, to będzie e, Robertson. A kto w karcie T O T S? Znowu długi walkout. Kto się pojawia po prawej stronie? Nie mam pojęcia, kto to jest. Wavy? Waver? Nie mam pojęcia, jak to się czyta. osiemdziesiąt dziewięć T O T S z Stanów Zjednoczonych. Na razie.